Witajcie na moim kanale. Tą serię odcinków chciałbym poświęcić temu, co i komu się należy w Polsce z tytułu wypadku, choroby, niepełnosprawności. Z punktu widzenia mojej, osoby niepełnosprawnej, zachęcam Was do subskrypcji, do słuchania tego, co można otrzymać z ZUS-u, co można otrzymać z MOPS-u, w wyniku czego, ile, co i kiedy. Zaczynamy! Nie możesz pracować zarobkowo z powodu złego stanu zdrowia? Sprawdź, czy masz prawo do renty z tytułu niezdolności do pracy. Jakie są warunki wymagane do przyznania renty? Kto jest osobą niezdolną do pracy? Jeśli częściowo lub całkowicie utraciłeś możliwość wykonywania pracy zarobkowej z powodu stanu zdrowia, to jesteś osobą niezdolną do pracy. Jeżeli utraciłeś możliwość wykonywania pracy zgodnej z Twoimi kwalifikacjami, to jesteś osobą częściowo niezdolną do pracy. Jeżeli utraciłeś możliwość wykonywania jakiejkolwiek pracy, to jesteś osobą całkowicie niezdolną do pracy. Jakie warunki musisz spełnić, aby uzyskać rentę? Będziesz mieć prawo do renty z tytułu niezdolności do pracy, jeśli spełnisz łącznie następujące warunki. Po pierwsze, jesteś niezdolny do pracy. Po drugie, masz wymagany, odpowiedni do wieku staż ubezpieczenia, w tym okres składkowy i nieskładkowy. I tak, 1 rok, jeżeli stałeś się niezdolny do pracy, zanim ukończyłeś 20 lat. 2 lata, jeżeli stałeś się niezdolny do pracy pomiędzy 20 a 22 rokiem życia. 3 lata, jeżeli stałeś się niezdolny do pracy pomiędzy 22 a 25 rokiem życia. 4 lata, jeżeli stałeś się niezdolny do pracy pomiędzy 25 a 30 rokiem życia. 5 lat, jeżeli stałeś się niezdolny do pracy po ukończeniu 30 lat, przy czym okres ten musi przypadać w ciągu ostatnich 10 lat przed dniem, w którym zgłosiłeś wniosek o rentę lub przed dniem, w którym powstała Twoja niezdolność do pracy. Twoja niezdolność do pracy powstała w czasie okresów składkowych lub nieskładkowych wskazanych w ustawie emerytalnej albo w ciągu 18 miesięcy od ustania tych okresów. Ten wymóg nie obowiązuje, jeśli spełnisz łącznie następujące warunki. Jesteś całkowicie niezdolny do pracy oraz masz co najmniej 20-letni staż ubezpieczeniowy, jeśli jesteś kobietą, 25-letni staż ubezpieczeniowy, jeśli jesteś mężczyzną.
Ważne! Jeśli stałeś się niezdolny do pracy po ukończeniu 30 lat, nie musisz posiadać 5 lat w 10 latach przed zgłoszeniem wniosku lub powstaniem niezdolności do pracy, jeśli jesteś całkowicie niezdolny do pracy oraz że udowodniłeś 25 lat składkowych jako kobieta, 30 lat składkowych jako mężczyzna. Ważne! Nie masz wymaganego okresu składkowego i nieskładkowego? Mogą uznać, że spełniłeś warunek posiadania wymaganego stażu ubezpieczeniowego, jeśli zostałeś zgłoszony do ubezpieczenia, zanim ukończyłeś 18 lat lub w ciągu 6 miesięcy po ukończeniu nauki w szkole ponadpodstawowej, ponadgimnazjalnej, szkole wyższej podjąłeś pracę, zostałeś objęty ubezpieczeniem i do dnia, kiedy stałeś się niezdolny do pracy, miałeś bez przerwy lub z przerwami nieprzekraczającymi 6 miesięcy okresy składkowe i nieskładkowe. Czy prawo do emerytury ma wpływ na prawo do renty z tytułu niezdolności do pracy? Nie mogą Ci przyznać prawa do renty z tytułu niezdolności do pracy, jeżeli masz ustalone prawo do emerytury z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych lub spełniasz warunki do uzyskania emerytury powszechnej na Twój wniosek lub z urzędu w wieku niższym niż powszechny wiek emerytalny, np. emerytury górniczej, w tym emerytury górniczej bez względu na wiek, emerytury nauczycielskiej na podstawie karty nauczyciela. Jeżeli przydały Wam się te informacje, proszę zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, a jeśli tylko możecie, pomóżcie mi w rehabilitacji. Linki są wszystkie w opisie. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam.